Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku 10 pytań do siatkarza Czarnych Radom. Na początku chciałbym podziękować Ostremu za nominację, na pewno rozliczę się z tą na treningu. Dziękuję oczywiście za nadesłane pytania, wybrałem kilka najciekawszych i postaram się Wam wszystkim odpowiedzieć na nie najlepiej jak potrafię. Także zaczynamy. Pytanie pierwsze. Jak zaczęła się Twoja przygoda z siatkówką? Moja przygoda z siatkówką zaczęła się dobrych kilkanaście lat temu. Na pewno wcześniej jakoś nie pałałem do niej wielką miłością. Próbowałem swoich sił w piłce nożnej w Beniaminku Radom. Trenowałem również koszykówkę w Piotrówce Radom bodajże u trener Pytki. Także ta siatkówka przyszła troszkę późno, ale jak już trafiłem na pierwszy trening na lotnisko wówczas, gdzie swoje mecze rozgrywała drużyna Czarnych Radom, postanowiłem od początku dać siebie maksa i że tak powiem, do tej pory tak już zostało. Pytanie numer 2. Czy nie czuł Pan wątpliwości, zmieniając pozycję na libero? Oczywiście dalej targają mną jakieś emocje, czy dobrze zrobiłem, że zmieniłem pozycję, czy dobrze zrobiłem, ryzykując tak dużo, aczkolwiek uważam, że poprzez to, że trenuję na pozycji libero, wyciskam siebie maksa, jeśli chodzi o przyjęcie zagrywki i po prostu staram się wyciągnąć z tego jak najwięcej jak mogę, tak? Pomimo tego, że nie gram zbyt wiele w tym sezonie, to staram się na treningach poprawiać swoje słabości. Na pewno jakieś wątpliwości miałem, natomiast mimo wszystko chciałem zostać w drużynie z Radomia i dalej być częścią tego całego projektu Czarnych w Ekstraklasie. Nie zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Pytanie numer 3. Ostatnio dość rzadko widujemy Pana na boisku, czy nie czuje się Pan zawiedziony? Na pewno nie czuję się zawiedziony, bo to dosyć mocne słowo być zawiedzionym, że się nie gra. No, oczywiście brakuje mi tego grania, staram się najmocniej jak potrafię i wierzę, że do końca sezonu jest jeszcze kilkanaście meczów i wierzę, że trener zaufa mi i postawi w jakimś meczu na mnie, a ja się postaram odwdzięczyć jakąś dobrą grą, tak?
Ciężko jest dla zawodnika, który przez kilka lat oczywiście grał w większym lub mniejszym wymiarze, gdzie teraz często chłopaków oglądam z ławki rezerwowych bądź też zza band, aczkolwiek mówię, jestem tego typu zawodnikiem, który nigdy się nie poddaje i mam nadzieję, że swoje osiągnę i w tym sezonie jeszcze będę mógł krzyczeć na boisku i werbować moich kolegów do jeszcze większej walki. Pytanie numer 4. Gdyby nie siatkówka, to wybrałbyś koszykówkę? Myślę, że tak, ponieważ koszykówkę trenowałem dość długo, bodajże 2 lata. Myślę, że pozostałbym przy niej, gdyby nie jeden taki mały incydent. Na którymś z treningu mój bardzo dobry kolega złamał obojczyk i w pewnym momencie ta fizyczność i ta kontaktowość w tym sporcie zaczęła mi dosyć mocno przeszkadzać i w pewnym momencie stwierdziłem, że muszę przestać. I przeniosłem się oczywiście do Czarnych Radom wtedy, natomiast teraz właśnie tej fizyczności i tego kontaktu mi troszkę brakuje. Jak chodzę na mecze chłopaków z Rosy, to mimo wszystko troszeczkę im zazdroszczę, że mogą czasami się szturchnąć, poprzepychać z rywalami i udowodnić, kto jest mocniejszy, kto jest silniejszy. Także myślę, że ta koszykówka to byłoby to, gdyby nie siatkówka. Poza tym też mój brat grał w koszykówkę i jest trenerem, także myślę, że ten wybór był dosyć jasny, albo koszykówka, albo siatkówka właśnie. Kolejne pytanie. Po porażkach się załamujesz, czy jednak sprawiają, że bardziej motywujesz się do pracy? Wszystko jest zależne od tego, jaka jest ta porażka. Jeżeli wiem, że dałem z siebie maksa, a przegrałem po dość dobrej grze i przeciwnik był lepszy, no to prawda jest taka, że nie ma co się załamywać, tylko po prostu przyjść w poniedziałek na trening, mocno trenować i w następnym meczu udowodnić temu przeciwnikowi, że my będziemy lepsi, tak? Natomiast jeżeli przegramy mecz w jakichś dziwnych okolicznościach w ostatnim momencie, czy też po prostu zagramy dosyć kiepski mecz, no to tak, wtedy pojawia się ten tak zwany moralniak, który trzyma, trzyma do kolejnego treningu i dopóki się nie wypocimy, dopóki nie poatakujemy mocno, czy też nie pozagrywamy mocno, to ten moralniak w nas siedzi i powoduje, że troszeczkę nas wtedy no to siedzi to w nas i tak naprawdę wyjściem z tej sytuacji jest tylko ciężka praca, według mnie. Pytanie numer 6. Wybiegasz myślami już na przyszły sezon, pozostaniesz w Radomiu? Ciężko jest jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, natomiast jedno, co mogę powiedzieć, to oczywiście kontrakt kończy mi się po sezonie. Usiądziemy do rozmów z trenerami, z prezesem, zobaczymy, czy mnie widzą na przyszły rok w klubie tutaj w Radomiu. Natomiast z mojej strony Ja oczywiście jestem z Radomia, ja kocham ten klub, kocham to miasto, chciałbym tu jak najdłużej grać, chciałbym tu oczywiście grać do końca swojej przygody, ale na pewno marzeniem każdego sportowca jest też to, żeby grać, a nie siedzieć gdzieś i oglądać swoich kolegów z ławki czy spoza. Także zobaczymy, jak się cały ten czas potoczy. Jeszcze jest na pewno kilkanaście meczów do rozegrania, jeszcze mamy na pewno coś do udowodnienia sobie i wszystkim dookoła tutaj, także myślę, że jeszcze, żeby odpowiedzieć na to pytanie, jest troszeczkę za wcześnie. Pytanie numer 7. Oprócz bronienia barw czarnych, gdzie jeszcze miałeś okazję grać i czy czułeś się tam dobrze? W tej swojej dość krótkiej przygodzie miałem okazję grać w drużynie z Krakowa i z Bielska Białej. Drużyna z Krakowa to był taki okres, gdzie tak naprawdę chyba bardziej liczyłem na studia moje, gdzie udało mi się studiować na AWF-ie krakowskim. Poznałem tam kapitalnych ludzi, to po prostu jest nie do przecenienia. Natomiast jeśli chodzi o poziom sportowy, no to wiadomo, to była gdzieś druga liga. Zetknąłem się z dość ciekawym stylem trenowania. Na pewno był to specyficzny okres, ale wspominam go bardzo pozytywnie. Jeśli chodzi o Bielsko-Białą, byłem tam bodajże 3 sezony. Graliśmy w pierwszej lidze. Co roku zajmowaliśmy miejsce od 5 do 8, natomiast również co jest nie do przecenienia, to jest to, że poznałem kapitalnych ludzi, jeśli chodzi o moich współtowarzyszy z szatni i bardzo fajnego trenera, a samo miasto w sobie jest pięknym miejscem do życia, także polecam każdemu wyjazd do Bielska Białej i spędzenia tam kilku dni w zimie i myślę, że każdy z Was tam zakocha się w tym mieście tak, jak ja to zrobiłem. Pytanie numer 8. Potrafiłbyś żyć bez sportu? Na pewno nie. Na pewno nie. To jest pytanie, które dosyć często słyszę od mojej narzeczonej tak naprawdę, która zawsze mnie gania, żebym przełączył w jakiś mecz, który leci w telewizji, czy też nie zajmował się, nie czytał jakichś artykułów związanych ze sportem. Co ja mogę powiedzieć? Sport towarzyszy mi od małego. Tata zabierał mnie na mecze Radomiaka, jak byłem mały, zabierał mnie na mecze Czarnych, jak byłem mały, także gdzieś ten sport został mi przekazany w bardzo młodym wieku i kiełkuje do tej pory. Interesuję się wszystkim, jeśli chodzi o sport. Natomiast nie wyobrażam sobie życia bez niego na pewno, także to jest odpowiedź na to pytanie. Teraz.
Pytanie numer 9. Po zakończeniu kariery, bardziej przygody sportowca, co zamierzasz robić? Jakie masz plany? Po zakończeniu tej mojej przygody ze sportem myślę, że nie wiem tak naprawdę, jak to się potoczy, oczywiście tak. Moim marzeniem jest zostanie przy tej dyscyplinie. Chciałbym oczywiście zostać trenerem, gdzieś tam staram się robić notatki z tych wszystkich zajęć, które prowadzą różni trenerzy, których do tej pory spotkałem na swojej drodze. Mam takie marzenie i oczywiście nadzieję, że gdzieś mi kiedyś będzie dane przekazać to komu innemu. No i myślę, że w tym kierunku chciałbym się gdzieś spróbować dalej, jeśli nie jako trener, to może jako menadżer, może jako jakiś dyrektor sportowy. Natomiast wiem, że chciałbym tą moją przyszłość dalej wiązać z siatkówką i ze sportem, tak? Pytanie numer 10. Skąd taka dobra znajomość między tobą a Wojtkiem Żalińskim? To pytanie sobie zostawiłem na deser. Z Wojtkiem Żalińskim znamy się już bardzo długo, bo nie pamiętam dokładnie kiedy, ale Wojtek trafił do nas bodajże do składu juniorskiego w Radomiu. Ze Skarżyska Kamiennej przyszedł wraz z dwoma innymi kolegami. I niestety trafił tu do nas jako rozgrywający jeszcze. I pokłosie tych jego wystaw zbieram do dzisiaj, gdzie właśnie rehabilituję swoje plecy, także Wojtek pozdrawiam i mam nadzieję, że już nie wrócisz na tą pozycję. A tak mówiąc poważnie, no to tak, znamy się już dobrych kilkanaście lat i myślę, że ta znajomość też przetrwa, ponieważ lubimy spotykać się też poza treningami, także pozdrawiam. Aha, i teraz jeśli chodzi o dalszą nominację, no to właśnie tym ostatnim pytaniem nawiązuję do kolejnej osoby, także Wojtek, zapraszam i pozdrawiam wszystkich. Do widzenia.